Okay.
Chcę pierwsza otworzyć mój klosz. Wow, tu jest guma! Jak fajnie! Cieszę się, że ją dostałam. Tak ładnie pachnie. Jeszcze nawet nie włożyłam gumy do ust, a już mi smakuje. Co ty robisz, Tom? Musisz poczekać na wszystkich. Mm, zobaczmy, co jest pod moim kloszem. Tu też jest guma, ale dużo więcej niż u Poli. Podoba mi się taki układ. Muszę natychmiast pozbyć się opakowań. Co ty robisz, Kate? Wszystkie papierki lecą na nas. Cieszę się, że już skończyłaś. Została tylko moja porcja. Wow, tu jest ze sto paczek gum. Jak mam się pozbyć tylu opakowań? Spróbuję wykorzystać wentylator. Świetnie, udało mi się. To mogę wziąć trochę od ciebie? Nawet nie masz co marzyć. Poli nic nie dostała. No i dobra, mam własną gumę i zjem ją jako pierwsza, a wy czekajcie, aż skończę. To jest pyszne. Teraz można nadmuchać balona. Co za ofiara! Znowu ci się nie udało. Wiem, co zrobić. Muszę tylko wziąć ręczną pompkę. Spójrzcie. Zaraz nadmucham największy balon na świecie. Świetny pomysł. Wyszło bardzo fajnie. Teraz włożę go na patyk i zachowam na pamiątkę. Też chciałabym mieć takiego balona, ale skoro ten nie jest mój, to będę musiała się go pozbyć. Przepraszam, Poli. Zapamiętam ci to, Kate. A masz! Było blisko. Czas zapłaty kiedyś nadejdzie. Dobrze, że nie teraz, bo mam ważniejsze rzeczy do zrobienia. Mam tak dużo gumy do przerzucia. Poli, pozwolę ci na to patrzeć. Hmm? Myślę, że trochę się zejdzie. Kate jest taka powolna. Patrz, nadmuchuje balon. W końcu mogę się zemścić. Co ty zrobiłaś, Poli? Tak dobrze mi szło. Dostałaś za swoje. O nie, chyba przypadkowo wyrwałam sobie brwi. Muszę je natychmiast odzyskać. Mam nadzieję, że po tym wszystkim wyglądają normalnie. Przestańcie się śmiać. Tom, masz się czym zająć. O dziwo, tym razem się z tobą zgadzam. Zjedzenie takiej ilości gumy zajmie mi sporo energii i czasu. Nie sądziłem, że to takie trudne. Już się pocę, a moja szczęka ledwo się porusza. Myślę, że mogę już nadmuchać balon. Uda mi się. Tom, wystarczy, to już przesada. O nie, pękł. Wygląda, jakby bomba tu wybuchła. Jak się masz, Tom? Nie mogę się ruszyć, jestem przyklejony do stołu. Mm, zgodnie z tradycją muszę zacząć. Wow, to skittlesy! To nawet lepsze niż guma do żucia. Zobaczmy, jakie porcje dostaliśmy z Kate. Ojej, mam całkiem sporo słodyczy. A ja mam całą górę. Nawet nie jestem w stanie tego wszystkiego policzyć. Poli jak zwykle nie ma szczęścia. Jesteście podli. Nieważne, kiedyś mnie się poszczęści, a wtedy się z wami nie podzielę. Kurczę, w paczce jest tylko jeden cukierek. No to już przesada.
Będę musiała jeść go bardzo powoli, żeby cieszyć się każdą chwilą. Cukierek się skończył, jaka szkoda. Czego się spodziewałaś? Moją porcję można rozciągnąć na długi czas, ale nie zamierzam tego robić. Po co oszczędzać, gdy ma się tyle cukierków? Mmm, rewelacja, kwaśne i słodkie jednocześnie. Wymyśliłem coś. Patrzcie, mój plan was zaskoczy. Trzeba najpierw rozpakować wszystkie cukierki, ale warto, jestem skłonny poświęcić na to trochę czasu. Gotowe? Idziemy dalej. Teraz cukierki trzeba rozłożyć według kolorów. E, właśnie tak. Nie sądziłem, że to aż taka zabawa. Już prawie skończyłem. Zobaczcie, jak pięknie wyszło. Może wezmę sobie jednego. Świetnie, Tom nic nie zauważył. To znaczy, że mogę ukraść jeszcze trochę cukierków. Ale sprytnie to wymyśliłam. Nie wiem, gdzie się podziały moje cukierki. Chyba było ich więcej. Poli, to wszystko twoja sprawka. Nie szkodzi, dam ci nauczkę. Zostawię tę pułapkę na myszy właśnie tutaj i zasypię ją cukierkami, żebyś niczego nie podejrzewała. Czas na dokładkę. O nie, mój palec! Skąd się wzięła pułapka na myszy? Pewnie go złamałam. Tom, wiem, że to ty wszystko ustawiłeś. Nie trzeba było kraść moich cukierków. Przy okazji posegregowałem je według kolorów, teraz mogę cieszyć się każdym smakiem osobno. Co za chciwus! Wzięłam tylko kilka cukierków. Zaraz cię załatwię. Co to jest, Poli? Ogromny wentylator! Dzięki, zdmuchnęłaś wszystkie moje cukierki. Dobrze, że moje są na miejscu. Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Zacznę od samej góry. Zobaczmy, co jest w środku. Jak to apetycznie wygląda. Cóż za różnorodność smaków. Uwielbiam próbować je wszystkie naraz. Pierwsza paczka już jest. Czas otworzyć kolejną. A może by tak brać słodycze prosto ze stołu? Może tak będzie wygodniej? No całkiem nieźle, kontynuujmy. Podoba mi się to. Mam taki apetyt, że ciężko będzie go zaspokoić. Widzę, że to trochę potrwa. Może zajmę się telefonem lub pobawię się popytem. Może lepiej posiłujemy się palcami. Wystarczy, już więcej nie mogę. Mój żołądek jest wypełniony po brzegi. Więc my dokończymy. Jeszcze czego? Sama sobie poradzę. Co ty robisz, Kate? Po co ci tyle talerzyków? Hmm. Musisz być cierpliwy. Już wkrótce się o tym przekonasz. Zobaczcie, jak pięknie ułożyłam cukierki. Teraz trzeba je polać Sprite'em i zobaczymy prawdziwe cuda. To będzie tęcza. Ale nie muszę tłumaczyć. Zaraz wszystko się wyjaśni. Zaczęło się, patrzcie! Wow, jak to wymyśliłaś? Wygląda magicznie. To naprawdę przypomina tęczę. Mówiłam wam, kolory pięknie rozpływają się jeden po drugim. Ale super!
Tym razem to ja chcę być pierwszy. Co to jest? Nigdy nie widziałem tak małych porcji popcornu. Tu jest tylko jedno ziarenko. Ja dostałam niewiele więcej, chociaż to i tak więcej niż ty. Szczęście w końcu się do mnie uśmiechnęło. Wiedziałam, że to nadejdzie. Co za ogromne wiadro popcornu, super! No teraz ci zazdroszczę, Poli. Będę musiał zjeść swoje żałosne ziarenko. Może moja sztuczka mi pomoże. Co robisz, Tom? Znowu wymyślił jakieś głupoty. Niczego nie rozumiecie, nawet małą porcję trzeba zjeść dostojnie. Wezmę widelec i nóż. Tak właśnie robią prawdziwi arystokraci. Nie jest łatwo wcinać takie małe ziarenka, ale wiem, jak radzić sobie z jedzeniem. Widzę, celowo grasz na zwłokę. Nieprawda, po prostu wiem, co to są dobre maniery. Czasami o nich zapominasz. Chociaż nie obchodzi mnie to, będę delektować się moim popcornem, nawet jeśli jest go tak mało. Patrzcie, jaka jestem zwinna. Wow, nie wiedziałem, że tak umiesz. Kurczę, no to chyba wszystko. O, zostało jeszcze jedno ziarenko, świetnie. Zjem je na deser. Przekonamy się o tym. Gdzie się podział mój popcorn? Tom, co ty robisz? Tom oszukał Kate. Rozstrzygnijcie to między sobą, mam lepsze rzeczy do zrobienia. Mam całą górę popcornu do zjedzenia. Jaki słodki i chrupiący. Długo czekałam na ten moment. Mogę wreszcie utrzeć wam nosa. Szczęście cię chyba zamroczyło, Poli. Ale i tak wszystko widzę. Nawet nie próbujcie ukraść mi popcornu. Nie jesteśmy przyzwyczajeni, żeby tak szybko się poddawać. Wiem, co robić. Specjalny odkurzacz pomoże mi ukraść trochę popcornu. Działa! Tom, znowu to robisz? Oddaj mi mój popcorn. To był genialny plan, brawo! Jedzmy! Łap popcorn ustami, Kate! Co wy zrobiliście? To jest po prostu oburzające! Jestem gotowy, by zacząć. Mleko i ciasteczka Oreo wygląda pysznie, ale porcja jest mała, ledwo ją widać. Super! Znowu mi się poszczęściło, to takie miłe uczucie. Co ty wiesz o szczęściu, Poli? Spójrz na to. Moja porcja jest po prostu ogromna, a Tom ma pecha. Uważaj! Przez ciebie moje ciastka się rozpadną. Nawet bym się cieszył. Nie nabijaj się ze mnie. Uwierzcie, że potrafię się cieszyć nawet taką małą porcją. Te ciasteczka są takie chrupiące, a smak mleka idealnie je uzupełnia.
O nie, upuściłem ciastko do szklanki. Muszę je wyciągnąć, bo inaczej zmięknie. Ale moja ręka nie mieści się w szklance. Co robić? Wiem, trzeba po prostu wypić mleko, wtedy ciastko zostanie na dnie. O nie, chyba je połknąłem. Teraz moja kolej, mam nadzieję, że mojego ciastka nie trzeba będzie wyławiać ze szklanki. Jak tu dużo nadzienia, uwielbiam to, jest takie kremowe, a herbatnik jest chrupiący. Idealne połączenie tekstur i smaków. Kurczę, moje ciastko też wpadło do szklanki. Zobaczymy, jak sobie poradzisz. A co jeśli nic z tym nie zrobię? Dzięki herbatnikowi moje mleko nabrało czekoladowego odcienia. Czyż to nie jest wspaniałe? Muszę dodać więcej ciastek i wszystko porządnie wymieszać. Z tego powstanie pyszny czekoladowy koktajl. Już prawie gotowe. Pozostało tylko porządnie potrząsnąć. Naprawdę udaje się zrobić coś pysznego? Zaraz zobaczysz. Nie wątpię w swój przepis ani trochę. Wygląda przepysznie. Już nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Wygląda na to, że Poli miała rację i plan zadziałał. Mówiłam wam! A teraz możecie patrzeć i mi zazdrościć. Mmm, pyszności. Mleko czekoladowe o smaku Oreo. Nie chcę go pić przez słomkę, chcę to wypić naraz. Świetnie. Muszę zapamiętać ten przepis na koktajl. Czyli zostałam tylko ja. Nie martwcie się, nie będziecie musieli długo czekać. Szybko rozprawię się ze swoją porcją. Zabierajcie ręce. Mam wobec niej własne plany. Wszystkie ciastka pójdą prosto do szklanki. Kurczę, nie spodziewałam się tego. Ciastka szybko zanurzyły się w mleku. Nie ekscytuj się zbytnio, Kate. I tak się od ciebie nie odczepimy. Smacznego! Co wy robicie? Jestem cała w mleku i ciastkach. Nie ma nic lepszego niż kola. I fajniejszego niż ogromna wieża z puszek coli też nie ma. Wow, nigdy nie widziałam czegoś takiego. Zgadzam się, podziel się z nami, proszę. Nie ma mowy, przecież ja to zbudowałem. Tak? W takim razie będziemy musiały trochę poprawić twoją konstrukcję. Ej, nie wstyd wam! Zepsułyście to, co budowałem cały dzień. Jako pierwsza chcę sprawdzić, co mam. To wszystko? To niesprawiedliwe. Nie przejmuj się. Tak wyszło, że to ja dostałem wszystkie frytki. No to ja rozumiem. To raczej ja dostałam wszystkie frytki. Spójrzcie tylko na tę górę. Na oko mam więcej frytek niż wy razem. Mila jesz pierwsza, takie są zasady. Dobra, akurat jestem bardzo głodna.
Nie jestem pewna, czy zadowolę się jednym kawałkiem, ale muszę przynajmniej spróbować. Poza tym uwielbiam ketchup. A mam go całkiem sporo. Zwłaszcza dla jednej frytki. Chyba twoja frytka utonęła. Co? Jak to? Muszę ją stamtąd wyciągnąć, bo inaczej w ogóle nie będę miała co jeść. Jak mam ją wyjąć? No wyłaź! Kurczę, teraz jestem cała w sosie. Ale co za różnica, mogę umyć buzię. Ale za to mam frytkę. Pyszności. Ale wcale się nie najadłam. Alex, może się podzielisz? Nie ma mowy, sam chcę zjeść wszystkie frytki. Mila, nawet nie oczekuj, że się podzielę. Jestem zbyt głodny. Czas na zanurzenie fryteczek w sosie. Pyszności. Po prostu palce lizać. Myślę, że to jest moja szansa. Najważniejsze, żeby jej nie przegapić. Mówiłam, żebyś niczego nie dotykała. Tak? W takim razie mam bardzo fajny pomysł. Spodoba ci się. Od dawna chciałam zobaczyć człowieka, który pochłonie całą garść ostrego sosu. Jakie to pyszne! Dziewczyny, nie macie pojęcia, jak się cieszę. Alex, czujesz coś niezwykłego? Oj! A, jak gorąco! Co się dzieje? Pomocy! A! To trzęsienie ziemi, musimy to zatrzymać, bo moja wieża z frytek runie. O, Julie, dziękuję. Bez ciebie na pewno bym spłonął. Teraz twoja kolej na jedzenie. Nareszcie. Myślę, że będzie naprawdę fajnie, gdy poleję to wszystko sosem. Nie tylko frytki polałaś. Alex teraz też jest o smaku keczupu. To jeszcze nie wszystko, druga fala sosu. Julie, tego już za wiele. Alex, zajmij się nią. Dlaczego to zrobiliście? Teraz nie mam ogromnej wieży z frytek. Co nas czeka w tej rundzie? Ojej! Frytki bardziej mi się podobały. To nierealne, żeby zjeść tyle papryki. Ja mam jej mniej, ale i tak nie chcę ich dotykać.
Okay.
A ja mam szczęście, muszę zjeść tylko jedną papryczkę. No to zaczynaj, Mila. Okej, a później będę patrzyła, jak wy się męczycie. Papryczka nie wygląda tak strasznie. Mam nadzieję, że taka też będzie w smaku. Nie ma się czego bać. Ta papryka jest całkiem niezła. Oczywiście nie jest zbyt smaczna, ale spodziewałam się czegoś gorszego. Ojej! A! Teraz rozumiem, dlaczego wszyscy mówią, że jest taka ostra. Pomocy! Ratunku! O, krzyk naprawdę pomaga. Yy, Alex, teraz twoja kolej.
Pomili, boję się nawet dotknąć tej papryki. Mam nadzieję, że uda mi się ją złapać. A gdy wszyscy będą patrzeć na paprykę, ja pozbędę się reszty. Naiwny. Myśli, że niczego nie widzę. Jaka szkoda, że nie złapałem papryczki. Teraz nie mam co jeść. Kłamczuch, na twoich kolanach leży cały talerzyk papryki. Smacznego. To obrzydliwe. Mogę ich nie jeść, błagam. Nie, nie możesz. Podniosę ci nawet tę papryczkę, którą rzekomo upuściłeś. Trzymaj. Dlaczego jesteś taka okrutna? Jeśli spłonę, to z twojej winy. I już czuję ogień! Rozprzestrzenia się po mnie! Ogień może zranić Julie i jej paprykę. Czas z tym skończyć. Alex, otwórz usta. Trzeba ugasić ten pożar. O, udało się. Serio, dzięki bardzo. Julie, teraz będziesz musiała zjeść dużo czarnej, zwęglonej papryki. Zjeść? Przecież jest spalona. Hurra, nie będę musiała cierpieć, jak super! O nie, myślałam, że skończyłam z papryką. W razie czego pamiętajcie o mnie dobrze. Co za szybkość. Łatwizna. Góra papryki zniknęła w kilka sekund. I dopiero teraz czuję jej skutki. A! Julie jest teraz astronautką. Ojej, zawsze chciałam polecieć w kosmos. Ale nigdy nie sądziłam, że zrobię to w taki sposób. Ups, chyba kończy mi się paliwo. A! Nie panikujcie, lot przebiegł pomyślnie, a lądowanie tak średnio. O nie, niezidentyfikowany obiekt! Dzisiaj nie jest mój dzień, ale byłam w kosmosie. Co za ubaw! Chcę pierwsza zobaczyć, jakie pyszności czekają nas tym razem. O rany! O co chodzi z tymi wszystkimi cytrynami? Nawet ich nie lubię. Zgadzam się, ja też nie chcę ich jeść, a mam ich dosyć dużo. Co z nimi zrobić?
Okay.
Tak się cieszę, że to wy macie wszystkie cytryny, a ja muszę zjeść tylko jedną. Myślę, że z tym sobie poradzę. Ojej, nie zdawałam sobie sprawy, że jest aż tak kwaśna. Już czuję, jak twarz mi wykręca. Zaraz będzie tak pomarszczona, że nie będzie można mnie rozpoznać. Naprawdę, Julie, cytryna ci szkodzi. Czas wrócić do normalności, żebyś nie odstraszyła wszystkich widzów. Nic mi nie jest, dzięki, Alex. Czy to samo stanie się ze mną po cytrynach? Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie.
O nie! Teraz rozumiem, że cytryna ma taki sam wpływ na wygląd jak operacje plastyczne. Tyle, że cytryna jest kwaśna. Dziewczyny, już więcej nie mogę. Mam nadzieję, że uda mi się złapać resztę. Ojej! Chyba się duszę! Pomóżcie mi! Jeśli Alex nie otrzyma pomocy, to naprawdę się udusi. Nie pozwolę mu na to. Alex, nie bój się, uratuję cię. Auć! Kto odważył się rzucić we mnie cytrynę? Myślicie, że nie odpowiem? A ja! Nie zdawałem sobie sprawy, że cytryna jak bumerang wraca z powrotem. Fu, jaka kwaśna. Mila, zostałaś tylko ty. Czas zjeść tę kupę cytryn. Skoro wasze twarze tak wykręciło, to co będzie z moją? No dobra, raz kozie śmierć. Bardzo nam cię szkoda. Rozumiemy twoje emocje.
No!
Udało mi się! Koniec z cytrynami, zjadłam je wszystkie. Czuję, że dzieje się we mnie coś dziwnego. Ojej, nigdy bym nie pomyślała, że Mila będzie wyglądać jak Transformer. To wcale nie jest śmieszne.